Dzień dobry. Witam pięknie w 36. specjalnym odcinku Ogrodowych Czytań Czwartkowych. Witam pięknie z serca Mazowsza, ze Skierdy w gminie Jabłonna. Projekt społeczny z inspiracji Teatru Rampa we współpracy ze Stowarzyszeniem Inicjatyw i Inspiracji ESSE w Skierdach i wydawcą Antologii Ogrodowych Czytań Czwartkowych, Fundacją Duży Format. Witam Was pięknie w grudniowym ogrodzie. To pewnie jeden z ostatnich <laughs> odcinków, które będę mógł nagrać bez okrycia głowy, bez kurtki. Sam jestem ciekawy, jak to będzie dalej. Drodzy moi, wszystkie, już pewnie część z Was wie, że informacje o tym, kto znalazł się w antologii, są w internecie, na Facebooku Ogrodowe Czytania Czwartkowe. Kto jeszcze nie jest w tej grupie, serdecznie zapraszam. Wszystkie informacje na bieżąco ukazują się również na stronie www. Czytam Wasze Wiersze. Znajdźcie tę stronę tam w zakładce Antologia. Naprawdę gigantyczna praca jednej z osób zaangażowanych w pomoc przy tym projekcie. Drodzy moi, co dalej? Zapraszam twórców ze wschodu. Mamy sporo wierszy z północy Europy, z zachodu, zza oceanu. Brakuje nam wierszy ze wschodu. Być może te wiersze ze wschodu będą punktem odniesienia do drugiego tomu antologii, bo jak wiecie, nie wszyscy autorzy zmieścili się do pierwszego tomu. Serdecznie Was zapraszam i zachęcam. Drodzy moi, wiatr zawsze rządzi w ogrodzie, więc pozwoliłem sobie wybrać w tym tygodniu nawiązujące do właśnie takiej naszej wietrznej aury tematy. Posłuchajcie, Katarzyna Kucharska przysłała wiersz pod tytułem Wiatr. Wiatr rozpędził moje myśli, pozamiatał kurz z twarzy. Teraz biega między oknem a drzwiami, wołając mnie do ciebie. Nie gniewaj się, nie przyjdę. Boję się, że może przewrócić mnie w twoje objęcia. Ach, bardzo przewrotny. A zarazem jaką siłę ten wiatr sprawczą ma. Ja bym się nie bał. Pani Ewelina Duchnik, zabierz mnie w myślach. Zabierz mnie w myślach na rajd donikąd, na puste drogi podszyte wiatrem. Zabierz mnie w myślach, gdziekolwiek zechcesz, gdzie zamki toną w zieleni deszczu. I tam mnie zabierz, gdzie bywasz wolny, gdzie prosisz usta o chwilę ciszy. Zabierz te lęki, które pod sercem uwiły gniazdo. Wypuść daleko, by nie wróciły. Chyba że z tobą. Magiczna siła tej drugiej osoby. Zabierz mnie w myślach. Dziękuję pani Ewelino.
Daniela Polasik, Co w trawie piszczy. <laughs> Jesienne liście, jak dzieci przy matce. Słońce opiera się o szkło okien, ciemnieją kiście. Marszczą brwi kaliny, łopoczą w płomieniach jagody na nitkach. Mierzą się wzrostem drzewa, jakże różne, nutę żalu na dnie widzę, czekaj na mnie. A gdybyś nie doczekała, wspominaj. Trącają łokciami, śmieją się w głos szpilki, pusty dźwięk cierniem w sercu odkłada, wiatr szarpie na strzępy. Brunatne koszule, wierzbowe fruwają sukienki. Zostań, nie mogę. Płaszcz jaśniejszy od chmur kryjących niebo drży srebrzyście. No czas jest nieubłagany, no co w trawie piszczy, no przemijanie, prawda? Wanda Lipińska, a taki psotny wiersz. Piórka. Popchnął mnie nagle do lasu wiatr. Rozwiał myśli złe. Wzrok ku niebu wznoszę, tuż obok mnie nad cichutką łąką wirują trzy białe piórka. Większe kręci się w koło, jak na tafli wody maleńka łódka. Dwa mniejsze, lekuchno rozwichrzone, ciepły powiew rozdziela i zbliża, to unosi ku górze, to zniża. Szukam wzrokiem, skąd się wzięły, na ustach bezwiedny uśmiech szczery. Nie widzę nad sobą ptaka żadnego. Czyżby głupią myślą obruszony mój anioł stróż skrzydłem z lekka mnie trzepnął? <laughs> I taki dopisek z Jana Kochanowskiego, ciekawy. Sam Bóg wie przyszłe rzeczy, a śmieje się z nieba, kiedy się człowiek troszcze więcej niźli trzeba. A, to trochę tak o mnie. Dziękuję pani Wando. I niesamowity wiersz Renata Klamerus, Halny. Da capo al fine. Tak jak ty, nie gra nikt. Szeptem wchodzisz między nas, snując lento i adagio. Niepostrzeżenie pojawia się ciepło i roznosi twe rzewne nuty. Przelatujesz, szukając oparcia. Twe accelerato zwiastuje, że nie uśpisz nas monotonią. Kiedy pojawia się szybkość i ożywienie, dopadasz nas, a serca rozdziera wzburzone agitato. Wyłaniasz się zza ciężkich kotar i niespokojnie przekraczasz granice. Przenikasz membrany ścian i desperacko próbujesz posiąść nasz dom. Odchodzisz powoli, by powrócić za tydzień, za miesiąc, za rok. Tak jak ty, nie gra nikt. Da capo al fine.
Ale mógłby już skończyć, prawda? Dziękuję, pani Renato. Muzyczny bardzo. I coś łączące pomiędzy. Helena Trzcionka-Kryściak. Babie lato. Dźwigałam swoją młodość na przedwiośniu. Kwiaty zamarzały na sukniach bez zmarszczek. Rozświetliłeś moje drogi babim latem. Chwyciłam jutowy sznur, ciasno zawiązał gorset, zaowocował jesiennym plonem. Niosę swoją dojrzałość. Mimozy kwitną na sukniach, zmarszczki przemywa rosa. Przepiękne połączenie młodości i dojrzałości. Dziękuję, pani Heleno. <clears throat> Z wiatru podrynnę, trochę o deszczu. Mariola Diama Roman, Znaczenia. <clears throat> Gdy płaczę, mieszam się z deszczem. Przepływa nad, pod i obok. Jutro chciałabym prześnić, znikając parą wodną. Gdy płaczę, winna jest chemia, co miesza ból wraz z rozkoszą. Tu nic nie trzeba zmieniać. Wystarczy dać się wchłonąć. I po co te wszystkie doznania? By dodać retortom znaczeń, materię poskramiając skutecznie babskim płaczem. Oj, wiem coś o damskich łzach, jak są skuteczne, <laughs> jakie cuda potrafią wyczynić. Mają znaczenie. Dziękuję, pani Mariolo. I teraz kruche dwa wiersze, bardzo kruche. Beata Śliwka i kawałek porcelany. Zabierz mnie do kawiarni marzeń w ukojeniu spragnionych serc. Jak kawałek porcelany poskładaj. Splecionej dłoni smakiem spragnionego dotyku krwawą ranę okryj. Słodkim brzmieniem słów ukołysz. Bardzo kruchy ten wiersz, prawda? Kawałek porcelany. Dziękuję, pani Beato. Dziękuję. Kolejny na temat. Beata Małgorzata Pełka. W jakimś domu, co zasnął, po latach koronkowe wspomnienia, porcelanowe dźwięki, w srebrnych łyżeczkach smak malin zamknięty. W ażurowych firanach ukryty wzrok nieśmiałego pierwszego pożądania. W ciszy, w delikatnym lęku starej, skrzypiącej podłogi, milionów delikatnych kroków spragnionych ze sobą dusz spotkania przy kryształowej karafce miłosnego napoju, kieliszek rozkoszy.
A, prawda, że kruchy wiersz. Wystarczy słowo porcelana się pojawi. Ale ten kieliszek rozkoszy. Niektórzy marzą o morzu rozkoszy, a tu proszę, wystarczy kieliszek. Ależ te trawy są dzisiaj swawolne. Dziękuję pięknie, pani Beato. I trochę wiersz zupełnie na inny temat, taki bardziej na teraz może. Ach, trudne takie wiersze. Miłosz Zawadzki, bez tytułu. Rozpada się świat. Rozpada się. Może za tydzień. A może za tydzień przyniesie kruche bursztyny chmur. Opadną na miasto, zepną się w sobie i scalą. Z rynien będzie płynąć czas. Z okien wyskoczą twarze. Przechodnie będą się o nie potykać jako własne. Firanki rozfruną się w powietrzu gęstym jak czekolada biała i gorzka. Uliczne latarnie we mgle po drugiej stronie rzeki, białe guziki, spinają horyzont. Rozpada się świat, a zarazem te piękne białe latarnie jak guziki. Dziękuję. Dziękuję, pani Miłosz. Jarosław Trześniewski-Kwiecień. Bardzo gorzki wiersz. O teraz. Pod tytułem Nikt. Nikt nie zauważył, że asteroida musnęła jedną z planet Układu Słonecznego. Wróci w apogeum pandemii. Zamaskowane prowincje, żółte i czerwone powiaty wysyłają znaki wodne, parę negocjatorów do poddania bezwarunkowej kapitulacji. Bogowie podejmą decyzję o rozlokowaniu wirusa. Ciężki oddech, brakuje powietrza, tlen dozowany w ciężkich butlach. Nie widać plam na słońcu. Krwawe poranki w zbieranych krwawnikach wytyczają nowe granice. Nieskończoność zdaje się uciekać do niewidzialnych eremów. Trwa jutrznia. Ojej. Tytuł mnie powalił. Nikt. Dziękuję, panie Jarosławie. I na końcu wiersz, który uwielbiam, który jest o mnie, o nas, który jest smutny, a wesoły, pozytywny zarazem. Edmund Muscari-Czynszak jest jego autorem. Poeta człowiek. Jakiż tytuł. Poeta najczęściej nigdy nie dorasta. Choć miewa wąsy, wypłowiałą brodę, bywa dojrzały, lecz nie stary. ZUS wypłaca stosowną dolę, on zaś zaczyna już cierpieć na reumatyzm, lecz wciąż nie opuszcza go klasyczny romantyzm. I życie wciąż, jak kiedyś, znów mu pachnie wiosną. Sny młodzieńcze miewa, jak przed wielu laty, to wciąż Tym samym jest człowiekiem, któremu jak dawniej wciąż się przydarza zmylić krok i drogę. <laughs> Ja się cieszę z takich wierszy, bo one mi dają taką nadzieję na przyszłość. Mój zawód, drodzy Państwo, to pielęgnowanie w sobie dziecka. Nie wstydzę się tego, że się wzruszam. Nie wstydzę się tego, że się wściekam. Nie wstydzę, że się dziwię. Ale czasami dziwię się szczerze, kiedy czytam takie piękne rzeczy. Drodzy moi, dziękuję pięknie, dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za słowa wsparcia, za udostępnienia. Jesteście dla mnie naprawdę grupą, dla której warto, dla której się chce. Już za 2 tygodnie święta, za tydzień spotykamy się w 37 odcinku. Być może ten 38 będzie zrobiony wspólnie z wami. Jeżeli macie jakieś pomysły na wiersz, na autora, który was zaskoczył, zaciekawił, przyślijcie mi takie informacje. Ja sięgnę po tego autora, po którego być może nie sięgnąłem i stworzymy wspólnie ten świąteczny odcinek. A za tydzień mam nadzieję, że przyjdzie tyle wierszy, żeby można było pokazać debiutantów. Do zobaczenia.